Cześć, na moich filmach przewija się taki miernik, nazywam go miernikiem wszystkiego, a ponieważ jest to bardzo przydatne urządzenie, dlatego dzisiaj kilka słów właśnie o nim. Miernik kupiłem na Allegro, zasilany jest z bateryjki 9V. Teraz taka drobna uwaga, tutaj teoretycznie powinna pasować taka podstawka pod baterię, ale nie kupujcie jej, ponieważ niestety nie pasuje. To znaczy można włożyć baterię, ale jak chce się zamknąć obudowę, to niestety wtedy ten cały zestaw z baterią jest za gruby i nie idzie obudowy zamknąć. Także baterię trzeba po prostu gdzieś tam przykleić albo niech lata luzem. Sam miernik ma taką podstawkę z nóżkami opisanymi 1, 2, 3, 1, 1, 1. Ta pierwsza nóżka jest tutaj zdublowana. Ma także pola do testowania elementów SMD, ale ja się nie bawię w elementy SMD, także nie używam ich. No poza tym z tą obudową akrylową ciężko by było. Przygotowałem kilka elementów i zacznijmy testowanie. Na początek jest to rezystor 10 ohmów. Weźmy go, wsadzimy, zobaczymy, ile nam miernik pokaże. Ciach, testujemy. No, jak w twarz strzelił, równo 10 ohmów, a to jest normalny 20%. Teraz rezystor większy, to jest 100 kilo. No właśnie super, przed chwilą wyłączyła mi się kamera i nagrałem wszystko w cudzysłowie, ale niestety nic nie nagrywałem, wszystkie testy, także jeszcze raz. Rezystor 100 kilo ohmów, proszę bardzo, 103,3. I teraz weźmy na przykład kondensatory. On ma problem z takimi mniejszymi pojemnościami, szczególnie na długich nóżkach, ale na przykład takie 47 piko zmierzmy. 33 piko też mi się udało zmierzyć. 43 piko, proszę bardzo, 100 nano na przykład. Ciach teraz, 100 nano. Jest to 99,5, inny 100 nano. Ciach, odpalamy miernik. 94,1, czyli bardzo nieźle. Powiedzmy w ten sposób. Teraz tak, dławik. Ten powinien mieć 100 mikrohenrów, przynajmniej jako taki go kupowałem. I ma, o, dokładnie, 100 mikrohenrów. Następnie przejdźmy do kondensatorów, skoro już przetestowaliśmy inne, nie przetestowaliśmy tych, czyli to jest 10 mikro. Wsadźmy, cyk.
10 mikro. Przy okazji mamy parametr ESR 3,3 ohma. On jest z reguły większy przy mniejszych kondensatorach. Czasami ESR jest do bani, ale pojemność jest ok, także taki kondensator też należy wymienić. Teraz 2200 mikro, co nam pokaże miernik. I 2300 prawie mikro. ESR bardzo niski, bardzo dobry kondensator. Następnie diody. To jest dioda germanowa, niestety nie wiem jaka. Obstawiam, że jakiś AAP. Kupowałem wiele, wiele lat temu, nie oznaczyłem, no i tak leży w pudełku. Sprawdźmy. No i mamy UF, tam mniej więcej 500 mV. A weźmy diodę prostowniczą zwykłą. Sprawdźmy. Testujemy. Proszę, 650 mV, 35 piko pojemność. Weźmy teraz w takim razie kondensatory. Pierwszy kondensator, nóżka raz, dwa, trzy. Odpalamy. Tranzystor, powiedziałem kondensator chyba. I mamy nóżki. Jedynka to jest emiter, trójka kolektor, dwójka baza. PNP, HFE 172. Weźmy następny. Ciach. Kolejny, jedziemy. To będzie teraz PNP, jedynka kolektor, dwójka baza, emiter trójka, HFE 400. No i został nam ostatni. To jest FET jakiś. Włóżmy go do tego miernika. No właśnie tutaj. O, ciach. Zobaczymy, co nam pokaże. Niedobrze wsadziłem. Jeszcze raz. I widać. JFET, wszystkie wyprowadzenie, bramka, źródło, dren. Także bardzo, bardzo polecam ten miernik. Naprawdę niesamowita sprawa do przetestowania wielu, wielu elementów. I to wszystko proponuję kupić, jeżeli możecie. Naprawdę bardzo ułatwia życie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.